Elo, z tej strony Wiktor Diaxpika i dzisiaj będzie odcinek z iluzjami optycznymi. To miłego oglądania. Pierwsza iluzja w tym odcinku to taka z kropkami, co tej, jak na przykład patrzymy na jeden element, na przykład na jakąś białą kropkę, to widzimy na pozostałych taką szarą. A jak chcemy na tą szarą kropkę spojrzeć, to znika. To lecimy do następnej iluzji. To jest taka iluzja, że koła się kręcą. A naprawdę to nasz mózg wytwarza. Bo możecie sobie zrobić ten. To jest i tak zdjęcie, ale i tak możecie zatrzymać film i zobaczyć, czy naprawdę to nie film. To jest naciągana iluzja z takiej iluzja z serii Niemożliwe Kształty, bo jak patrzymy na dół, widzimy, że ma trzy, no niech nazwijmy to szpikulce, jak patrzymy na górę, to są tylko dwa, to taka, że no widzicie sami. To taka też naciągana iluzja z serii Niemożliwe Kształty. Ostatnia iluzja w tym odcinku też z tej serii Niemożliwe Kształty. Tak, tak się dziwnie czuję, jak na to patrzę. No. To pa!